Witamy w naszym laboratorium BEWIT, gdzie naturalne składniki spotykają się z naukową precyzją. Dziś pokażemy Ci, jak opracowaliśmy nasz w 100% naturalny dezodorant i jak on działa. Opracowanie BEWIT dezodorantu rozpoczęło się od starannego doboru najlepszych naturalnych składników bez soli aluminium, sody, konserwantów i sztucznych aromatów. Nasze laboratorium przetestowało różne kombinacje olejków eterycznych, naturalnych maseł i minerałów, aby stworzyć wegański produkt, który jest nie tylko skuteczny w zwalczaniu nieprzyjemnego zapachu potu, ale także nie zatyka porów i jest łagodny dla skóry i natury. Chcieliśmy stworzyć produkt, który stałby się ulubioną częścią codziennej rutyny higienicznej i wspierał poczucie czystości i pewności siebie. Wodorotlenek magnezu obniża pH skóry, zapobiegając namnażaniu się bakterii i powstawaniu nieprzyjemnego zapachu. Oleje kokosowy i migdałowy odżywiają i zmiękczają skórę, a masła do ciała chronią i nawilżają. Skrobia z tapioki pochłania wilgoć i pozostawia skórę przyjemnie suchą. Po rygorystycznych testach w naszym laboratorium osiągnęliśmy idealną konsystencję, która łatwo się rozprowadza, szybko wchłania i nie pozostawia charakterystycznego białego osadu. Ponadto nasze dezodoranty są testowane pod kątem maksymalnej skuteczności i bezpieczeństwa nawet dla wrażliwej skóry. BEWIT dezodorant jest wynikiem naszego oddania jakości i naturze. Wypróbuj go i poczuj się świeżo i pewnie przez cały dzień.